Drodzy bracia i siostry, wierni parafii SROŻYSKA, której od wieków patronuje Najświętsza Maryja Panna Wniebowzięta. Jesteście więc przez tę obecność Matki Najświętszej w waszym życiu w najlepszej szkole wiary, bo prowadzi ją Matka Jezusa Chrystusa. I to, co powiedziałem w tej chwili, odzwierciedla nauczanie Ojca Świętego Jana Pawła II z jego pięknego listu apostolskiego zatytułowanego Rosarium Virginis Mariae, czyli Różaniec Najświętszej Marii Panny. Bo pisał wtedy przed 20 laty Jan Paweł II, że trzeba nam być w szkole Maryi, aby uczyć się całej prawdy o Jezusie. A ta szkoła o tyle jest cenna, że nauczycielką jest Matka Bożego Syna. I obecne tu mamy wiedzą, że nie tylko mają ogląd zewnętrzny swoich dzieci, ale przede wszystkim czują serce, bo przecież pod ich sercem wychowało się nowe życie. To właśnie przez te minione wieki Maryja prowadzi was również przez pokoleniowy przekaz wiary do tej prawdy, że Bóg jest miłością. Na początku tych rekolekcji wielkopostnych przez kolejne 3 dni chcę razem z wami wsłuchiwać się w dar Bożego Słowa, Słowa objawionego, o którym mówił jeden z australijskich biskupów na synodzie, że tam, gdzie głosi się Słowo Boże, ono zawsze zwiastuje wiosnę duchowej odnowy. Czyż nie tęsknimy za wiosną? Może w tym roku szczególnie. Nadeszła ta astronomiczna, ale ta klimatyczna jest kapryśna, bo wszystko spowiła tym pięknym pokrowcem białego śniegu. No i na dodatek jeszcze zimny, lodowaty wiatr. Ale moi drodzy, za chwilę przywołam takie pewne wydarzenie, które pozwoli wam zrozumieć, dlaczego taka przyroda jest. Z jednej strony bardzo piękna, Pejzażach, widokach, w urokliwych górach, morzach, wielkich afrykańskich dżunglach czy przepięknej zielonej Amazonii, a również i tych pięknych pejzaży, jakie są nad Wisłą, nad Nidą, na ziemi świętokrzyskiej i w tych częściach naszej diecezji, która leży na ziemi małopolskiej, czy nawet w niewielkich skrawkach na ziemi śląskiej. Dziś, kiedy jestem tu z wami, chciałem was zaprosić słowami Pana Jezusa do tych duchowych ćwiczeń, jakimi są rekolekcje. A Pan Jezus, spotykając tych, do których przemawiał w swoim historycznym czasie, mówił: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje jest słodkie, a brzemię lekkie. Jest to zaproszenie o wymiarach uniwersalnych, które nikogo nie dyskwalifikuje, ale jest dla każdego, kto przyjmie ten dar. I dlatego ufam, że wielu spośród was odnajdzie się w tym świadectwie jednej z uczestniczek rekolekcji wielkopostnych, która wyznaje, że rekolekcje wielkopostne to czas, który pozwala głębiej przygotować się do świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Czas, który pozwala zrozumieć sens tych świąt. Bo przecież święty Paweł Apostoł, ten nawrócony faryzeusz pod murami Damaszku, pisał do tych, którym głosił Ewangelię: biada nam, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, próżna byłaby nasza wiara, bo ostatecznie punktem naszego odniesienia to jest Jezus Chrystus, zmartwychwstały Pan, Pan życia. I dlatego czas rekolekcji to ten czas tkania takiej szaty godowej naszej, lepszej, pięknej, bogatej nie jakimiś nićmi złota czy innych kruszców, czy ozdobiona jakimiś drogimi kamieniami, ale bogata przez Bożą łaskę. To właśnie rekolekcje mają nam pomóc, jak wiązać życie z codziennością, widzieć głębszy sens swojego życia w świetle Ewangelii.
A to wszystko może zrobić człowiek, który już u początków swoich dni został konsekrowany w imię Trójcy Przenajświętszej. Bo tak, w Kościele katolickim, ale również i w bratnych kościołach, nie pozostających w łączności z Rzymem, chociażby w Kościele prawosławnym, chrztu udziela się w myśl tych słów: ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jeden z młodszych księży kieleckich zauważył, że święci to tacy ludzie, którzy rozgryźli Ewangelię. Dodajmy, że niejako rozkodowali jej Boże szyfry i zrozumieli to serdeczne zaproszenie Pana Jezusa, aby zbliżyć się do Niego bez lęku, z całym zaufaniem i odkryć, że w Jezusie Chrystusie Bóg objawia tę prawdę, której rozum nie jest w stanie zgłębić, że Bóg jest miłością. Właśnie Bóg pragnie, aby uczestnikiem takiej miłości był człowiek. Tej miłości, która nosi znamiona i te przymioty, o których czytamy w pierwszym liście świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Łatwo zapamiętać rozdział 13. Jeśli na poprzedniej mszy świętej prosiłem wiernych, aby sięgnęli do litanii Najświętszego Serca Pana Jezusa w dzisiejszy wieczór na takie ćwiczenia rekolekcyjne, to was, drodzy bracia i siostry, zapraszam. Sięgnijcie do Nowego Testamentu, do pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, do rozdziału 13 i przeczytacie, że miłość nie zazdrości, nie szuka swego, nie szuka poklasku i tak wiele przymiotów. Jest cierpliwa i na końcu w 13 wierszu apostoł dodaje: trwają te trzy: wiara, nadzieja i miłość. I z nich największa jest miłość. I podzielę się z wami takim doświadczeniem, słuchając jako młody kapłan rekolekcji gdzieś tam na parafii pod Mielcem w 1980 roku, rekolekcji adwentowych. Głosił je jeden z profesorów z Tarnowa i wchodząc w dialog z wiernymi zadał trzy pytania. Pan organista już po raz trzeci to słyszy, jakbyśmy go przepytali, to by nam odpowiedział bezbłędnie. I pytał, tak życiowo, jeśli po plaży idzie małe dziecko i nadchodzi fala tsunami, czy zatrzyma się?
żeby dziecko odeszło bezpiecznie? Nie. Wszystko pochłonie. I moi drodzy, sprzed laty pamiętacie, co się działo w Indonezji, w Japonii, jakie ogromne zniszczenia. Fale się nie zatrzymują. Drugie pytanie brzmiało, czy tam, gdzie są sejsmiczne tereny, a więc trzęsienie ziemi, czy chociaż na chwileczkę ustanie, żeby ludzie mogli się ewakuować? Oczywiście, że nie, tylko pochłonie tysiące ofiar. Na szczęście my tu w naszej części Europy i w Polsce jesteśmy wolni od trzęsień ziemi, chociaż ja przed 20 laty doświadczyłem tego jako misjonarz w Peru, ale to był taki mały tremblorek, tak niewiele ta ziemia się zatrzęsła. Oczywiście trzęsienie ziemi robi swoje. I trzecie pytanie było, czy tam, gdzie w jakimś skromnym domu mieszka para staruszków i wieje ogromnie zimny wiatr, zimno jest w domu, czy zatrzyma się zimny wiatr na chwilę, żeby ulżyć ich cierpieniu? Oczywiście, że nie. I pytanie, dlaczego? Moi drodzy, przyroda jest piękna, ale nie ma serca. Kochające serce ma tylko człowiek. Człowiek jedyny wśród stworzeń, który ma udział w tej Bożej miłości. A dlaczego? Bo na swój obraz i swoje podobieństwo Bóg stworzył człowieka. Także, moi drodzy, jest o co zawalczyć, aby właśnie kształtować w sobie tą łaską przebaczenia, miłosierdzia, modlitwy, tego pięknego, szlachetnego człowieka, który potrafi kochać. Do tegorocznych rozważań rekolekcyjnych wybrałem też fragmenty Słowa Bożego z Wielkiego Tygodnia. I tym razem posłużę się tym niewielkim fragmentem <clears throat> ze śpiewu przed Ewangelią Wielki Poniedziałek, gdzie śpiewamy: Witaj, nasz Królu i Zbawicielu, Ty sam zlitowałeś się nad grzesznymi. Dostrzec w Jezusie Chrystusie swojego Króla i Zbawiciela, przepraszam, <clears throat> to poniekąd onieśmielające wyzwanie, ale tam, gdzie jest łaska dojrzałej wiary, pokona ona naszą nieśmiałość, a tym samym pozwoli nam popatrzeć na Jezusa oczami wiary.
Nie tylko oczami naszego ciała, ale oczami wiary i serca. I kiedyś takiego spojrzenia brakowało faryzeuszom, ponieważ oni mieli zupełnie inną wizję króla i Mesjasza Izraela. I w Ewangelii Świętego Marka czytamy: gdy Jezus siedział w domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i Jego uczniami. Było bowiem wielu, którzy szli za Nim. Niektórzy uczeni w piśmie pośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus usłyszał to i rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy źle się mają. Nie przyszedłem powoływać sprawiedliwych, ale grzeszników. I moi drodzy, to, co zostało zapisane w Markowej Ewangelii, nie pozbawia nas złudzeń, kim jest Jezus Chrystus. Że On przyszedł wyłącznie po to, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości. Idzie nawet do ludzkiego rynsztoka, ludzkich zachowań, zła, aby tam wydobyć człowieka i uczynić go lepszym. Tym bardziej w tej prawdzie utwierdza nas przed chwilą przeczytana Ewangelia przez księdza proboszcza, zaczerpnięta ze świętego Jana. I mówi o podstępnych faryzeuszach, którzy za wszelką cenę chcieli wymóc na Jezusie Chrystusie potępienie jawną grzesznicy. Być może nawet byli jej klientami. Co więcej, jest ona przykładem, że zawsze są ludzie, którzy chcą zachować cnotę kosztem cudzych grzechów. I te ostatnie słowa odsyłają nas do Ewangelii, gdzie Pan Jezus mówi: dlaczego widzisz belkę w oczach twojego brata? Przepraszam, dlatego widzisz źdźbło w oczach twojego brata, a belki w swoim nie dostrzegasz. Pan Jezus jednak nigdy nikomu nie daje wprowadzić się w błąd. Wie, kim jest grzeszna kobieta. Dostrzega jej ból z powodu złego życia i jej złych obyczajów, ale jest cierpliwy, czeka, pisząc coś na ziemi. Nie pozwala jej skrzywdzić. A obecnym tam zuchwałym faryzeuszom zadaje pytanie, na które oni nie znajdują odpowiedzi. I tchórzliwie Salwują się ucieczką. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. I zaczęli odchodzić jak niepyszni, każdy w swoim kierunku. Być może byli tacy, którzy coś więcej zrozumieli. Uciekali wszyscy, począwszy od starszych aż do ostatnich. I pozostał sam Pan Jezus z grzeszną kobietą. I Pan Jezus wchodzi dopiero wtedy w dialog z tą kobietą, pytają, nikt cię nie potępił? Nikt, Panie. I Pan Jezus dodaje, ja cię nie potępiam, idź i od tej chwili już nie grzesz. Moi drodzy, te słowa są ogromnie pocieszające dla człowieka, który ufa Bożemu miłosierdziu. Pan Jezus nie mówi jak do koleżanki, a wiesz co, no nic się nie stało, fajnie, obroniłem cię, to sobie idź do domu, tylko uważaj tam na nich na przyszłość. Nie? Nie. Nie bagatelizuje grzechu. I mówi, idź, twoje grzechy są odpuszczone, idź, ale więcej nie grzesz. I my, moi drodzy, miejmy absolutną pewność, że na każdego z nas Pan Jezus patrzy podobnie, cierpliwie, z miłością miłosierną. Jest najlepszym lekarstwem naszych dusz. I dlatego, korzystając z duchowego bogactwa i nauczania świętego Efrema Syryjczyka, jednego z ojców Kościoła, posłuchajmy jego dobrej rady. I pyta nas ten święty, wielki czciciel Ducha Świętego, zwany jego harfą: dlaczego boisz się naszego lekarza Chrystusa? On nie jest srogi, lecz współczujący. Nie stosuje w naszej sprawie jakiegoś srogiego leczenia, ale leczy jednym słowem. Jeśli pragniesz, przyjdź do Niego. On przepełniony jest miłosierdziem. Tak więc wielkopostnym kluczem modlitwy, jałmużny i postu otwórzmy nasze serca na Boga. Moi drodzy, obecny kaznodzieja papieski, już zaawansowany w wieku, kapucyn włoski, ojciec Rainero Cantalamessa, w jednej ze swoich książek pisze takie ciekawe uwagi. Bo jak wiecie, wiele osób korzysta z różnych powodów. Niektórzy mają rację, psychologów, psychiatrów, inni chodzą do wróżek, do jasnowidzów.
Jaki jest efekt? Troszkę ironicznie pisze właśnie ten kardynał Raniero Cantalamessa, że na końcu seansu wręczają klientowi rachunek, a w konfesjonale kapłan: ja cię rozgrzeszam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, idź w pokoju. Moi drodzy, bez zdrowia duszy nie widzimy ani prawdziwie siebie, ani świata. I miał wiele racji Jan Paweł II, który przed laty pisał w encyklice zatytułowanej Wiara i rozum, że wiara i rozum są jak dwa skrzydła, które wznoszą nas do źródła prawdy. I nie wolno przeceniać ani jednego, ani drugiego. Właśnie tylko w tej harmonii wiary i rozumu trzeba się wzbijać do Boga, który jest miłością. Siostro i bracie, czy pójdziesz do Chrystusa po łaskę miłosierdzia i przebaczenia? Moi drodzy, jak wiecie, to już tylko od was zależy. Amen.